Hej, cześć, siemano, z tej strony PaZIxTeR. Słuchajcie, jesteśmy coraz bliżej końca rozdziału z rycerzami, tak naprawdę dzisiaj. Będziemy grali kobietą, kobieta, która będzie miała do dyspozycji dwa ostrza. I tymi dwoma ostrzami będzie chciała pokonać niejednego przeciwnika, który stanie na naszej drodze. Chciałbym polecić kanał, który się pojawia na mojej głowie, zobaczyć, co tam się dzieje ciekawego. A my przejdźmy już do kolejnego odcineczka z For Honoru. Dzisiaj kontynuujemy ciąg dalszy rycerze, coraz bliżej mi się wydaje i będzie koniec działu z rycerzami, kto wie. Dzisiaj lecimy z sabotażem, jak sami widzicie, także to jest dzisiejsza nasza misja.
Our army needed passage.
Dobrze.
The Warborn can be creative when they want to be.
I znów zimą. Okej. Czy dzisiaj gramy znów inną postacią? No proszę bardzo. Tylko na początku właśnie pierwsze trzy odcinki graliśmy tą samą postacią, a teraz to już jest po prostu od poprzedniego odcinka różne postacie. Blok neutralny w pozycji neutralnej dopasowuj blok do każdego ataku.
Hello there.
Okej, dobra. Lecimy, dawaj, dawaj. Ładnie. Dobra, fajnie poszło. Lecimy dalej. Musimy iść w tamtym kierunku 160 metrów, trochę jest.
Apollyon asked me to clear the way, so of course I obeyed.
Oj, oj, oj. Muszę uważać na tych z różnych stron. Dawaj, dawaj. Też muszę właśnie blokować ruchy tych każdych przeciwników, bo każdy chce mnie zaatakować. Dobra, jakoś fajnie nam poszło.
Apollyon was right. The cold is keeping the Warborn at bay.
Okej, fajnie się udało. Dalej mi się wydaje, że po prostu dołem. Czy nie tak?
These Vikings should be more vigilant.
Jak najbardziej. A i tutaj nie potrafiłem zeskoczyć, no trudno. Tu w takim razie nie chciała zeskoczyć, no to co zrobię? No nic nie zrobię. Oj, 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 muszę uważać właśnie. Bo każdy chce mnie zaatakować. A ja się każdym tak raz, dwa nie zajmę. Muszę najpierw z jednym powalczyć, żeby po prostu podejść do kolejnej postaci.
No i co? No. I blokujemy. Dobra. Kurde, już nie zdołałem zablokować. Dobra, jakoś się udało. Uleczmy się. Podejdźmy tutaj.
Holden trusts that warden.
Ale czy możemy? Chyba z drugiej strony spróbujmy.
Well, maybe.
Tutaj mogę coś właśnie. Okej. Tutaj niby coś pokazuje, ale... Dobrze. Niech będzie, lecimy dalej.
The volcano's cloud has withered this place.
Rætur okkar Warbonds ná lengra.
Aha, dobra. Spokojnie, spokojnie, panie. Tylko nie dwóch was. Dobra. Już jeden z głowy. Ładnie. I dalej w górę, tak?
Almost there.
Tutaj są jeszcze przeciwnicy. Spróbujemy się rozprawić w taki sposób, jak nam się uda. Okej. A ty co się patrzysz? No, ty zwinna jesteś. Też tak potrafię.
So much has changed in so little time.
Ładnie. Dobra, porobiona. Czy tutaj mam jakiś sekret? Czy ja mam tutaj się udać? A co by się stało, jakbym ich zostawił tam?
Manstu eftir gömlu samkomunum? Við Fernis.
Kurde, na dwa ciosy. Ładnie. Jestem pod wrażeniem. Dobrze, lecimy dalej. Kolejny przeciwnik. No, come on. Dawaj szybkie ciosy mu tutaj. Ale ładnie blokuje. O właśnie, wikingowie tak potrafią przewrócić. Odpocznijmy. Ładnie. Nie znałem cię z tej strony, że takie bajrandy potrafisz. Ładnie. Ładnie to porobiła teraz. Elegancko.
The volcano's cloud has withered this place.
Myk. Dobra, fajnie. Lecimy dalej. Właśnie, może tędy teraz. Tu jest jakaś ścieżka. Warto by tutaj zobaczyć, czy może tutaj się przedostaniemy. Coś tutaj odblokujemy, czy nie? A ja wiem, tam nic nie wiem. Ktoś mi pokazuje, ja do końca nie jestem przekonany, co to może znaczyć.
Fornbera víkinga Er góður maður. Einn af þeim bestu. Hefur aldrei hitt hann.
No dawajcie. Ja się nie boję. Do ognia wszedł w ogóle. No niedobrze. Walę właśnie takie mocniejsze ciosy, bo więcej im życia zadaję. Ale jak się nie uda, to się nic nie stanie przecież. Dobra, dalej tędy.
I had an idea.
Jaki pomysł?
I need to be careful here.
Sabotowanie. Sabotuj mechanizmy, ale gdzie?
Getting inside was easier than I expected.
Mogę tu zeskoczyć? Ale że ja działam tylko w pojedynkę, nie? To jest hitor. Ładnie. Pięknie. Oj, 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 ale mi zadaliście teraz. Dobra, tak się bawisz, no to dobra, spróbujmy. Gdzie uciekasz? Co się wystraszyłeś? Execution. Proszę bardzo. Dokończ go! Dokończ! Ładnie, dawaj, dawaj.
What do you suppose that does?
Gdzie są cele? 30, 20, tu jest bliżej. Gdzie włazisz tam na tę ścianę? Okej. W ostatniej chwili, bo już się nam, można powiedzieć, energia skończyła. Kondycja.
I should pull that one, I think.
No to pociągnij se. Okej.
Blokuj i atakuj. Dawaj, uniki! Nie plecami się ustawiaj!
I wonder.
Dobra. Nie wszyscy od razu. Właśnie, w dwóch to już nie jest za dobrze. A ty co takie silne ataki na mnie dajesz, co? Oszalałeś chyba. Dobra, koniec z nim. Szybciutko chodźmy tutaj.
What would happen if I pulled that lever?
Zróbmy to samo, co z poprzednim. Sabotujmy mechanizm, czemu nie?
Now where's the central mechanism?
Teraz muszę się przedostać gdzieś do góry. Ale gdzie dokładnie? Tutaj? Spróbujmy. Dawaj, dawaj. Biegiem. Może się uda, może się uda. Zróbmy to. Okej. Ale jak mam się przedostać do góry, powiedz mi? Czy tu jest jakieś wejście? Może tędy, co? A jakbym się tak przedostał szybko?
If I understood this contraption, raising the elevator now should prove exciting.
No dawaj, dawaj, tak na szybko. Ja wiem, że jesteś wytrzymały, ale bez takiej kontry mi tu, co jest z tobą?
Just needed one more push.
Okej, dobra. Coś się dzieje. To jesteśmy my? Tak jest. Uciekaj! Uciekaj! Wow! Niesamowite. I cyk. Rozwalony. Można powiedzieć zamek.
Path's clear.
Impressive.
Don't encourage her.
Zadowolona? Zadowolona. Także tak by się prezentowała misja. Co w kolejnej misji? Sami zobaczycie, już tutaj na mapkę nie wejdę, żeby mieć po prostu taki smaczek na kolejny odcinek. Jak na razie dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.